Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Terror, witam was w kolejnym odcinku z Dark Messiah. Kontynuujemy naszą grę. Skończyliśmy ostatnio właśnie w tym miejscu, gdzie zabiliśmy tego mnicha. Cześć, Lana!
Praise Elath, you're safe. I was so worried about you. You must have been through a lot.
Okej, pozbieramy sobie.
Find the crystal?
Please tell her no just to see her reaction.
Yes!
Yes, I took it back.
Hehe.
Wonderful. Except that now the...
No co zrobiłem? Co? Co do ciula, the fuck? Ale jak to? Skoczyłem! O Boże. Głupi mnich. Zaciućma z niego. Cześć. Tam ponownie.
Sareth? Praise Elath, you're safe. I was so worried about you.
O Boże.
You must have been through a lot. Did you find the crystal?
Please tell her no just to see her reaction.
Yes, I took it back.
Wonderful. Except that now the necromancers have taken our ship. We can't get to the island. If only my uncle were here. Wait, Sareth, could you do it? Get on board and lower the gangplank?
No jasne!
Then my men could board it.
No jasne.
We'd steal it right back from Arantir.
I'll take care of it. Just be ready when the gangplank goes down.
Gangplank! Z Lola w sumie. O co nie?
Ooh, so decisive. Trying to impress someone.
Ej, ręce ci drżą. Nie masz czasem Parkinsona?
Good luck. Be careful.
Okej.
I'll be waiting. They posted guards. Our ship is armed with ballists.
It seems as though Menelag's taste for luxury extended to his ship.
Okej. Damy nura. Tu musimy sobie tylko zrobić tak, żeby nas nikt nie zauważył. No fuck. No jak ty mnie wkurzasz, jak ty mnie wkurzasz. Dobra, coś podniosłem. Kij odbicia. Mamy kij odbicia jakiś. To można szczerze wywalić. Kij odbicia. Grom, gdy tylko broń naładuje się energią, możesz wykonać magiczny atak, tak jakbyś wyprowadził potężny cios, parując, możesz przechwytywać dowolnie ciśnie... Co? Ciśnięte, okej, wy ciebie... Aha, ciśnięty! Ciśnięte, aha, ciśnięte! Dobra, wy ciebie pociski magiczne, dzięki temu naładujesz swoją broń. Okej, w sumie to takie średnie jest, no. Kij ucznia mogę sobie, co ma? On ma 3 obrażenia. Będzie słaby.
Księga Kowala. Okej, sobie zostawimy. Co to jest? Okej. Jak ninja. Napisałem sobie. Nie w tą stronę. <gasps> Fuck. Aby mnie nie widział. Wiem, że go wkopię do wody. Nikt nic nie widzi.
Come back here and fight like a man. Stop right.
No dawaj to. Oj, nie w tą stronę. Serat. Dawaj, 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 no. Musimy wskoczyć na statek, niestety. Musimy tam... Dobra. Zapisuję grę, jakby mi się nie udało skoczyć.
Be careful with this body, Sareth. I've got uses in mind for it, you know.
Co to za tutaj?
Careful now. These are tight quarters for fighting in.
O! Jak go musnęło. Okej.
Three bells left on our watch. Quit your bitching. It's an easy enough duty. If I didn't bitch, how would you know it was me?
Są tacy kolesie, oni są strasznie irytujący.
What was that?
Nie, tu nic nie ma, tu nikogo nie ma. Fuck, tam się wejść nie da. I pewnie klucz mają. Serio, gościu.
There you don't move, buddy. Flank him.
No, zobaczymy, jak działa mój nowy miecz. O, się wyglebił.
We've got it now.
Tego pana nabijemy i tak. No, w sumie on nie chce. I zginął.
It's not nice to go through other people's things.
Krew się rozlała.
Birds of a feather, aren't we?
Okej, drzwi po prostu były zamknięte, no okej. Zejdziemy sobie na dół i tu były drzwi. 9. Pierścionek, którego nie mogę podnieść. Magiczny pierścień. Ach, ciągle klikam. Gdzie on jest? A, to był ten sam, okej. One się nie stakują, także jak podnosimy coś raz, to, a mamy podnieść drugi, to...
Signs have been clear for 20 years, ever since Queen Isabel's war. The land
No to będzie grubo, będzie grubo.
human Messiah.
Damy radę.
Be true as we has ash you there. Prepare. Raise your
Dobra, trzeba się ich szybko pozbyć. Ty gość, ty. O, ho, ho. Ale mi wyrąbał. Beczunia. Dobra. Dobra, zginął. Okej, jest świetnie, jest świetnie, świetnie. No. Tarcza mi się rozgrzebała. Czy nie mogę jej wywalić? Okej. Trochę głupie, no ale okej. Jak nie można. Jak nie można, to nie można, no. Zapiszę sobie grę. To będę teraz często save'ował, ponieważ nie chcę powtarzać po 50 razy tego samego momentu. Dobra, idziemy tutaj. Czy tu coś było? Chyba nie. Chyba tutaj nic nie było. Okej.
Hey! You! Free me! What was that? Free me!
It's an odd cargo they have in these cages.
No problem.
Don't try to run!
Ała. Za co dostałem od tego małego? No, zabili go. Nieźle. No, warto ich uwolnić. No i tam i tak zbytnio. Szczególnie tam jakichś takich, jak bym to powiedzieć, no nie mają szczególnie takich jakichś wybitnych, dobrych przedmiotów, także lepiej chyba im pomóc. Moim zdaniem lepiej ich uwolnić, przynajmniej nie musimy się męczyć właśnie z tymi Żołnierzami i tym jednym magiem. Aha, i moja postać nie potrafi przez tą zasraną skrzynię. Nie mogę wejść na górę. Możecie też przeszukać sobie skrzynki. Jakieś tu są i właśnie cele. W celach też może coś być ciekawego. Ale wątpię. Tu coś może być ciekawego w środku celi. Długi miecz. Być czy nie być? Być czy nie być? To jest pytanie. Dobra, gin. Jakieś kości tutaj, jakieś piwko, wódka i w ogóle tutaj proszę bardzo. Mamy klucz, otwieram sobie drzwi. I powiem wam, że wchodząc tutaj i wchodząc tutaj znajdujemy sobie tutaj takie itemy jak pierścień taki, który dodaje nam jeden obrażeń i sztabkę płomiennego złota, z której możemy zrobić sobie miecz. On ma chyba 6 obrażeń i tam właśnie zadaje obrażenia od ognia, także spoko miecz. Czasami po prostu, no nie wszyscy wiedzą. Nie wiem, taki sekrecik mini czy coś można.
Did I hear something?
Nie, nic nie słyszałeś.
Don't try to run.
No chodź. U, to jest chyba ten lepszy gościu. Nie. No ale później będą naprawdę tacy. No, tarcza straży przybrzeżnej chyba.
And fight like a man.
No, banany, super, nie mogę.
Here and fight like a man. You'll pay when I get my hands on you. You'll pay. Hey, pal.
To jest głupi. W sumie mamy 4 obrażenia.
Stop right there.
Ła. Ła.
Show some.
Ła.
Move to his.
Cię dźgnę. Odejdźcie stąd.
I need backup.
O, need backup. Wow. Przykro by było, gdybym cię nadział. Okej, 5 punktów. Elficki łuk. Elficki łuk. Zwiększa szanse na trafienie krytyczne. No okej, to może się w przyszłości przydać, chociaż wątpię. Oj. Zamknięte. Fuck. My life. 5 punktów. Na razie jeszcze nic nie będę rozdawał. Po prostu się później tu wrócę. Tu co jest?
Aha, okej, mam tu mieczyk. Ten miecz jest spoko. Ma 5 obrażeń. Także to będzie mój teraz główny miecz. No naprawdę jest spoko, jest przynajmniej lepszy niż ten długi miecz, ale... Będziemy teraz kosić. Okej, co tu jest? A, to jest wyjście z drugiej strony. Okej, zapiszę sobie grę. Dobra, teraz wyjdziemy sobie tędy, chyba to nie ma znaczenia, którędy.
You won't make it.
Okej. O, 6 obrażeń ogólnie. Także spoko. Skrócić głowę. Bo Salicji z krainy czarów. Też spoko. O Boże, czy nie lubię, jak ich jest zbyt dużo. A jeszcze maga. Okej, pobawimy się. Tego maga trzeba załatwić, o. Dzień dobry panu. Co? Czemu się pan wywrócił? Jak to się stało? Gleba. Na glebę.
The approach should be clear. Your pretty little friend can come on board without becoming a pretty little pincushion.
Ile punktów? O fuck, jeden.
I'll just lower the pretty little gangplank.
Sareth.
Czy ja będę mógł później przeszukać to wszystko? Chyba nie. Moje owoce. Dobra, wbijać, wbijać, szybciej.
You're astonishing, Sareth.
Dobra, nie gadaj tyle, Boże.
I'll free the crew and get the ship ready to sail. Just keep those monsters from getting on board.
Dobra, oni wbijają na to, no ja muszę ich osłaniać.
They won't get past me.
Showing off for the other pretty girl, are we?
Okej. Ponieważ właśnie chcę włamywacza. On tam są drzwi, może coś ciekawego tam będzie. Okej, no już tam działajcie.
Looks like the necromancers found reinforcements.
Jakie tam jeden biegnie?
At least they can only come at you one at a time.
Dobiegnie drugi. Najłatwiejszym sposobem jest po prostu wkopanie ich do wody. Chyba najłatwiejszy sposób. Jeśli wam się po prostu nie chce walczyć, nie chcecie tracić czasu,
For once she had the right idea. Easy for her to say.
po prostu zróbcie takie coś jak ja. Na przykład on biegnie, wy robicie tak i on wpada do wody. To jest to, że woda śmiertelna, tak.
Show some skill before.
A, pokaż jakiegoś skilla, zanim cię zabiję, tak, swoje umiejętności. Tak. Słyszałem to już z 50 razy, także...
Czy wy możecie wpaść do wody? Okej, chyba tam ktoś pobiegł. Ta jeden gościu. Oj, gościu go... Ale masz przesrane. Te, podejść do niej, nie to. To jest to, że...
Get out of my way!
Chyba gierają my boat chyba, nie? Dobra. I chyba ostatni. Nie, jednak nie. Boże. Ha. O, wleciał do wody. Jakieś fireballe tu latają. Chyba to wszyscy. Chyba. Okej, jeszcze jeden biegnie.
You won't make it. You're a dead man.
To jest martwy, to jest martwy, ziom. Okej, 3 punkty.
Let's get moving. I can smell Erend here. He's on his way.
Okej, czy gdzie... Aha. Ja sobie jeszcze tu przejrzę, tak, rozdam punkty.
We did it!
We did it, okej.
Onto the island! I wouldn't have thought. You're amazing.
Dzięki.
I already knew that.
Skąd ten wieśniak tu się wziął? F1. Nie, nie pójdę z tobą, sorry mała. Dobra, i chciałem właśnie rozwinąć tą umiejętność, żeby tu te jedne drzwi otworzyć. Gdzie one były? Czy były te? Nie. Gdzie były te drzwi? Gdzieś były jakieś drzwi, do których... Wow, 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 co jest, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest? Gro! Słyszy jeb, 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 jeb. Okej, jestem z powrotem. Coś mi się stało i... No grę mi wywaliło, no. No. Wywaliło mi grę i to ostro. W tym miejscu. Okej. Sobie otworzymy. Pozbieramy fanty. Nie wiem, czy to się opłacało, kurde. Niebieski pot. Jak za 8 punktów. Kilka zwoi.
Co, wyjdę pewnie stąd. No. Ja no myślę, że jest okej. Jeden niebieski, nie, chyba dwa niebieskie poty i jakieś zwoje. Także spoko. Nie jest źle. Dobra, idziemy do Lany. Leny. Jak zwał, tak zwał. Lana. Lana, bo nie wiem. No cześć. Się boję tam iść do ciebie. Jeszcze przeszukam sobie tu wszystko. O! Pierścień Feniksa, kurde. No to tutaj, kurde, no. To pierwszy raz w ogóle znalazłem. No, pierścień Feniksa. Wiem, że kolejny pierścień da się zdobyć trochę dalej. Ale o tym nie wiedziałem, że tutaj. O tym nie wiedziałem, że tutaj coś jeszcze jest. Poza tym, że coś na tym leży. Nie, chyba tu nic nie ma. Dobra. Idziemy do Leny.
I'm not good at this. Sareth, when my uncle died, I thought everything was lost. But somehow you managed to get the crystal, the boat.
Nie, spokojnie.
You saved us all.
Nie będą tego robić.
You saved me.
I feel nauseous. Wake me when it's over.
I just wanted to thank you again and to tell you that you've become very important to me.
No bo.
Oh, yes. Cast off then, Tarragon.
Can we get the boat moving? This cabin could use a breeze to clear the hot air.
Co się stało? Czemu jestem niebieski? No to odpływamy w dalekie, nie wiem, ahoj kapitanie, możemy sobie krzyknąć albo coś. Nie znam żadnych tekstów, tylko jakiś arrrr, albo coś, wiesz dlaczego mój Roger jest taki wesoły?
You dance divinely, Lord Arantir.
Hehe.
We are all part of a much greater dance, my dear. I've simply performed the steps for longer than most. Well, well, look who's here.
So good of you to join us, Sareth. Do you want to learn about your destiny or your doom? Neither are what you think.
He'll learn soon enough. Go on, Lianna. Dance with him for as long as he'll allow it.
Ah, your first victim. Don't worry, boy. She won't be your last.
Rozdział 5. Liana. Chyba powiedziałem, że zaczynamy na początku rozdział trzeci. Jeśli tak, to przepraszam. Pieczęć... Pajęcza świątynia. Rozdział 5. Jak dotąd wszystko w porządku, dotarliśmy na miejsce ani śladu Arantira, lecz z zaszłej nocy miałem kolejny dziwny sen. Tak, Ksana Liana.
So this is the island of the temple.
Yes, Sarah. I can't
A gdzie wiosła? Jak my płyniemy? Co? Gdzie? Kto wiosłuje?
Lucky. The island is full of hostile orc warriors, goblins too.
Ale kto wiosłuje?
The temple is riddled with their tunnels.
Kto wiosłuje?
Sadly, their hate is justified. Wizards created orcs for shock troops during the War of the Blood Moon, fusing demon blood with human flesh.
Halo? Ech.
They won't take kindly to our presence.
The beach looks clear of orcs, milady.
Hopefully we can avoid them, though they're very protective of the temple. Come on, let's go.
Kto wiosłował? Się pytam. Kto wiosłował? Kto? Czekaj, czy coś może być. Tu nigdy się nie rozglądałem. Mewa. <gasps> Zabiłem Mewę? Jezus, zabiłem ją. Sobie do sznura? Coś tu jest, przeszukam sobie. Że twórcy coś ukryli, nie? Fajna grafika jest pod wodą. No tam już się nie da. Dobra, idziemy. Sumujemy i... Także co? Zapisz sobie grę i w takim razie ja wam tutaj dziękuję za uwagę. Myślę, że odcinek się podobał. I myślę, że seria wam się też podoba. Wiem, że już ją nagrywam kiedyś, ale no, mam po prostu sentyment do tej gry i chciałbym odnowić ją. Wtedy nagrywałem W jakości kupa i ogólnie mikrofon miałem jak taki mikrofon w dupci, no to się tak mówi, że mikrofon ma się w dupie, czyli że w ogóle nie słychać, albo że mam tak blisko mikrofon i 8, 8, o. Także wiecie, o co chodzi. Jakość poprawiona, a przy okazji zagrałem na najwyższym poziomie. Myślałem o tym, żeby na przykład dodać jakieś łatki czy coś, jakieś nowe bronie, coś, że mówię, nie, to nie byłoby w tym samym stylu. Także co? To by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Cześć i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Na razie.